Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Fallouta 3. W poprzednim odcinku zwiedziliśmy Akademię Roosevelta i dzisiaj wyruszamy dalej zwiedzać pustkowia. A mianowicie zwiedzimy sobie te dwie lokacje, czyli przeprawę pod utopionym diabłem i złomowisko Masona Dixona. Najlepiej będzie pójść stąd. Aha, no tak, oczywiście. Musimy wyjść z naszego domku. Moi drodzy, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że znalazłem taką fajną broń, którą miał weteran Supermutant, czyli ten bardzo silny przeciwnik, i to się nazywało trójlufowy karabin laserowy. Ja tam powiedziałem, że poza nagrywaniem spróbuję to sobie naprawić i tego użyć, ale moi drodzy, karabinem laserowym, gdzie logika by wskazywała, niestety nie mogę tego naprawić. A nic innego mi nie przychodzi do głowy, co by mogło być. Więc jeszcze sobie wygoogluję, czy w ogóle da się to w jakikolwiek sposób naprawić, to może trzeba u kupców naprawiać, ale oni mają słabą ilość naprawy. Nie wiem, tak czy siak zobaczę, co z tą bronią da się zrobić. Jeżeli ją naprawię, to oczywiście będziemy sobie z niej korzystać, bo ona, tak jak mówiłem, może być naprawdę, naprawdę mocna. W poprzednim odcinku mówiłem, jeżeli ktoś nie oglądał, to odsyłam, że ona ma 56 obrażeń, a nie jest nawet w połowie naprawiona. Więc to jest masakryczne, masakryczne obrażenia. Tak jak mówiłem, ona może być mocniejsza niż straszliwa strzelba. Czego on strzela? Nie wiem, ale coś jest u góry. Ale to w swoim czasie. Teraz skupmy się na tym, co przed nami, czyli tutaj pustkowia. Jakiś przeciwnik, który właściwie nie wiem, co tu jest. Nawet dwóch, ale co? A. Robot. O Jezus, enklawa. Żołnierz enklawy tu był. O kurde. No proszę. Się zamienił w śluz. Karabin plazmowy. Super. Naprawię sobie swój.
Enklawa... Wow! O kurde, to już... Myślałem, że to znowu enklawa. Otoczką śmierci. Fox jak się cieszy w ogóle, jak kogoś zabije, moi drodzy. To się nazywa radość. Okej, ale i tak idziemy bardzo dobrze. Nasza lokacja do odkrycia jest wprost przed nami. Okej. Ta enklawa nie daje nam spokoju, moi drodzy, odkąd w Raven Rock zrobiliśmy niezły burdel. Nie wiem, czy tak działa. Czy gra jest tak zaprogramowana, że jak tam zrobimy burdel i uciekniemy stamtąd, to nie zaczną nas gonić. Pewnie tak. Aha, i to tutaj. Udało ci się odkryć przyprawa pod utopionym diabłem. Cóż za nazwa, moi drodzy. Strach się bać. Co tu jest w ogóle? Jakaś... O, antyrad. Wódka. Trochę superkleju. Whisky, pale, skórzany pas. Wow! Oni się z czymś leją, a ja tu... Wow. A, zwykły bandyta. Okej, który się rozpuścił. Dosłownie w skupisko śluzu. O, jacyś bandyci tu przyszli. Tam. O. I psy. Okej. Myślałem, że coś silniejszego tu przyszło postraszyć. A, to tam zwykli bandyci. O, on ma pancerz Tesli w ogóle. Pancerz Tesli też jest całkiem fajny. Wydaje mi się, że piekielny pancerz enklawy, czy jak to się nazywa, jest lepszy, ale ten też jest fajny. Safe na przeciętnym tu jest. A jak safe na przeciętnym, to muszę zapisać. Od razu jak będę googlować sobie ten trójlufowy karabin, to wiecie co? Wygoogluję sobie też, czy jest jakieś miejsce, gdzie można trochę spinek sobie załatwić. Kupić czy znaleźć. Obojętnie. A tam mogę i kupić. Zresztą spinka kosztuje kapsel, a my mamy chyba 6000 kapsli, więc Ale z tego co wiem, nie można nigdzie kupić spinek. Trochę kapsli, nabój 0,32 cala, pistolet, pieniądze i psycho. Jakby można kupić, to już bym to zrobił. A chyba wiem, chyba pamiętam, że jak grałem pierwszy raz właśnie, to też szukałem, czy można gdzieś spinki kupić i chyba niestety nigdzie nie można. Nad czym ubolewam ogólnie, bo jakąś ilość fajnie jakby można było kupić. Nie mówię, że tam właśnie no 1000, bo ja bym od razu to sobie 1000 kupił, ale na przykład 100, 50 chociaż, nie wiem, 30 nawet. To zawsze jest już jakaś ilość, moi drodzy. To taka mała lokacyjka. Trochę tam fantów było. Nic tu więcej nie widzę. Ale jeszcze sobie odkryjemy to złomowisko Masona Dixona. Zobaczymy, co to jest. Ono jest w tamtą stronę? Tak, dosłownie w tamtą. Okej. Więc zapisik i ruszamy. O, no tak. Ruszamy, a tuż po śmierci. Ale jakiś okaleczony. Nie wiem, czy tego już tak Fox zdążył pobić? Bardzo szybko wtedy. Bo... Albo się z kimś bił ten szpon i trochę dostał, że tak powiem, po dupie. Ale myślę, że to Fox go trochę... Fox tego lasera Gatlinga nieźle wali, szczerze mówiąc. Okej, to już zaraz tutaj będzie, to ta lokacja, to miejsce, nie wiem jak to nazywać. Właśnie tu. Udało ci się odkryć złomowisko Masona Dixona. O kurde. Tu jest dużo przeciwników, moi drodzy. Już trzech nawet widzę na radarze. Oż cholera. Ła! Supermutant. To mistrz. Kurde. Giń. Hej. Rakieta i wyrzutnia rakiet. Supermutanty są. Okej. To z drugiej strony trzeba ich wziąć. No i padł. Supermutant mistrz.
Okej. Ten miał działko obrotowe. I znowu jesteśmy przeciążeni, moi drodzy. Czy ja mogę coś naprawić? Ten nasz karabin plazmowy. A młot wywalę. Po co mi to? Chyba niechcący to wziąłem w ogóle. Tu jest jeszcze supermutant. Ale zwykły. Więc... Jest na strzała, moi drodzy. Co to dla nas supermutant? Zwykły oczywiście. Bo ten, powiem wam, weteran supermutant. No to ten... To jest groźny. Teraz to złomowisko, tak? Parę supermutantów tu było. Okej. Zobaczymy, co tu jest. Jakaś chatka tutaj w ogóle. Pewnie jacyś niewolnicy tu będą, bo supermutanci, jak już wiemy z poprzedniego odcinka i jeszcze paru innych, lubią łapać ludzi w niewolę. Nie wiem, to ich taka rozrywka pewnie. Nie zdążył nawet tego granata rzucić, bo się rozpuścił. Spoko. On ma super młot, oczywiście tego nie bierzemy. To jest mało warte, a waży dużo. I moi drodzy, to jest jakaś chata. Drzwi do opuszczony szałas. To szałas właściwie, a nie chata. Więc, no już mówiłem, tutaj jest jakiś niewolnik. Tylko jeszcze jakiegoś przeciwnika widzę. A wolałbym zabić... Znaczy, wolałbym uwolnić tego niewolnika, zanim... Ojcia, nie mogę się wysłowić. Uwolnię go wtedy, kiedy zabijemy tego przeciwnika. O, to chciałem powiedzieć. Bo uwolnimy go i... Czy już nie ma tego? Nie, nie widzę już. Dziwne A nie, no jest ktoś tu na radarze, zobaczcie. Musi być gdzieś tu jakiś przeciwnik. Ale ucieka od nas. Dziwo. Zobaczcie. A, to pieprzony radskorpion. A ja myślałem, że jeszcze supermutant. Dobra. Radskorpion to... Dajcie spokój. Jeszcze zwykły radskorpion, bo olbrzymi to tam rozwiąż. Zawsze może być niebezpieczny. Tak, żyjesz.
Here, I managed to hide this stuff.
A zobaczmy, co on da.
They won't catch me again.
Zyskujemy karmę i tak. A co on nam dał? Wieprzowina z fasolą, ale... No naprawdę. Wieprzowina z fasolą dostaliśmy. Ale i tak zyskaliśmy karmę, moi drodzy, mimo iż to wzięliśmy od niego. Myślałem, że jak nie bierzemy tych rzeczy, to nawet tracimy karmę, ale się jednak pomyliłem. Dobra, zobaczmy, co w tych szałasach. Też może jacyś niewolnicy. Boże, myślałem, że to supermutant, moi drodzy. Znaczy, to jest supermutant, tylko że to Folks. A ja myślałem, że wrogi supermutant. O, weźmy sobie metalową patelnię. Papieroski. Zawsze do sprzedania. Możemy się przespać godzinkę. Jakiś trup. Nikola Tesla i ty. Radix i Steampack. Kuchence światełko kontrolne. I nic więcej. Nie ma tu żadnego... To nie był niewolnik, oni to inaczej jakoś... Jeniec, o. Jeńca. O, właśnie. Gra to pokazuje jako jeńcy. Więc to taka lokacja, gdzie supermutanci trzymali jednego jeńca, tak? Którego można było uratować albo zostawić na pastwę losu. Niech gnije. Ale my go uratowaliśmy. Pewnie i tak gdzieś tam zginie. Tak jak Dave, którego pamiętacie. Który poszedł sobie swoją kolejną republikę założyć. Tylko że wybrał najgorsze miejsce chyba z możliwych. Magazyn ślusarski, to na przeciętnym. Lodóweczka. I to tyle. Dobra, zobaczmy, co jest w tej szafce. Może wy, moi drodzy, wiecie, gdzie można dużo spinek zdobyć za innym razem, to napiszcie mi. Super klej, strzałka, pistolet, nabój i trochę kapsli, bo jak widzicie 8 spinek zostało. To jest naprawdę mało. Aha, ja sobie naprawię ten nasz karabin plazmowy. O, właśnie. Bo i tak musiałem to zrobić. Ja już chyba nic z tej lokacji, więc to działko jest zepsute zupełnie, ale nie będę już go wywalać, bo już te dwie lokacje starczą, moi drodzy. O, pistolet sobie jeszcze naprawimy.
Tak myślę, że po dwie lokacje po tych pustkowiach to jest ok. Takich oczywiście mniejszych lokacji. O, no, tutaj ładnie mamy odkryte. Jak widzicie, w Paradise Falls byliśmy. Tam byli łowcy niewolników. No. I następne, co odkryjemy, to sobie możemy odkryć. Tutaj jest antena i stacja zasilania MDPL. To sobie w następnym odcinku odkryjemy te dwie rzeczy. Tak jest. Okej. Dobrze, jeszcze do Megatony sobie skoczymy. No i co? To wszystko w tym odcinku, moi drodzy. Kolejne zwiedzanie pustkowi. Tak jak mówię, będziemy sobie tak zwiedzać pustkowia. Ja cały czas to powtarzam, do 30 levelu. Jak bijemy 30 level, no jeżeli nie zwiedzimy wszystkiego, no to tak jak mówię, już skończymy, bo ja uważam, że granie w RPG, jak się nie leveluje, jest trochę, no nie za fajne. Ale myślę, że dużo zwiedzimy do tego 30 poziomu, bo już tą ostatnią misję fabularną oczywiście zrobimy na 30 poziomie i te punkty będą mi obojętne. No i w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, co sądzicie o odcinku. No i zachęcam do oglądania odcinku z Fallouta 3, jeżeli macie jakieś zaległości. A za obejrzenie tego z moją ferajną serdecznie Wam dziękujemy i do zobaczenia i cześć!